Prawdziw siłacz dźwiga tutaj gałąź, zdołał wyrosnąć. Ma towarzystwo, które, któremu udało się wyrosnąć w bardziej korzystnych warunkach. Jestem w Miliczu i tutaj rosną dzisiaj przede wszystkim podgrzybki brunatne, ale teraz trafiłam na pierwsze prawdziwki. W towarzystwie też podgrzybeczków. Jest niemiłosierna susza i za chwilę będzie całkowicie po grzybach, ale dzisiaj jedna czy dwie właściwie miejscówki zrobiły mi robotę z grzybami. Są, jak widzicie, praktycznie tylko i wyłącznie podgrzybki brunatne. Udaje się mimo suszy też trafić na takie zamszowe maleństwa. Także tak to wygląda. Poza podgrzybkami widziałam jeszcze kanie na kaniowej łące, zaraz po nie idę, zobaczymy, czy jeszcze będą. Są też muchomory rdzawo-brązowe, trochę gołąbków i to, słuchajcie, praktycznie wszystko. Aha, jeszcze trafiłam na jedno miejsce z borowikami szlachetnymi, ale nie z takimi jak lubię, bo z takimi już bardziej wyrośniętymi. Tak to wygląda. W młodniku grabowym można spotkać takie przepięknie zamszowe, z ciemną skórką kapelusza, podgrzybki brunatne. Tutaj też utrzymuje się, podejrzewam, więcej wilgoci i jest tych grzybów trochę więcej. No, takich ślicznotków zamszowych. O proszę, trafił mi się też jeden ładny, młody borowik szlachetny. Mimo tego, że jest niedziela wieczór i jak tutaj dzisiaj przyszłam, to chodziło tutaj mnóstwo ludzi. Nawet powjeżdżali autami do lasu. Ale on jest mój. Super. W okolicach Milicza są też przepiękne lasy bukowe i tam być może byłoby dzisiaj więcej grzybów, na pewno więcej prawdziwków. Natomiast ja miałam ochotę przyjechać właśnie na podgrzybki w lasach sosnowych.
Super wygodnie się chodzi po takich płaskich lasach i dzisiaj potrzebowałam właśnie takiego spokojniejszego dnia. Natomiast powiem Wam, że ja już jednak się całkowicie mentalnie przestawiłam i wolę lasy górskie. Uważam, że rosną tam znacznie ciekawsze gatunki, znacznie więcej gatunków i po prostu pokochałam tam ten klimat. Ale fajnie czasem się wyrwać na stare śmieci i pochodzić sobie na spokojnie. Jeszcze rzut oka na moją kaniową łąkę, już tam widzę kapelusze. Tam w oddali jest też takie miejsce, gdzie w zeszłym roku bodajże widziałam czasznice olbrzymie, to też sobie obczaję, czy są. Na tej łące spotkałam też w zeszłym roku Daniela. I były takie piękne mgły, w ogóle to był taki niesamowicie magiczny wieczór. No to zobaczmy z tymi kaniami. Tutaj mamy... A, widzę, że jest sporo. Ale dość duże, ja takich nie zbieram. Na drugiej łące widziałam takie fajne, nierozwinięte jeszcze, to tam sobie wezmę. No sporo ich tu jest, patrzcie. I moje ulubione kwiatuszki łąkowe. Ojeju, mnóstwo ich tu jest. Wygląda na to, że nikt ich nie zbiera. Dobra, idę obczaić jeszcze czasznicę. Ojeju, patrzcie, ile tego tu rośnie. Jakieś ogromne ilości.